Nazywam się Amy Snyder i mam dwadzieścia siedem lat. Mieszkam z ojcem i matką. Nasza rodzina zawsze trzymała się razem jako trio od wczesnych lat mojego dorastania, zawsze podziwiałam mojego tatę. Jest uosobieniem ciężkiej pracy, prowadząc własny, tętniący życiem biznes, choć jego harmonogram sprawia, że przez większość czasu nie ma go w domu. Gdy tylko znajdzie chwilę, poświęca ją mnie. W dni wolne priorytetowo traktuje spędzanie czasu ze mną, udowadniając, że jest wyjątkowym ojcem. Moja mama maluje jednak inny obraz. Odkąd sięgam pamięcią, nigdy nie była zatrudniona. Chociaż zajmuje się sprawami domowymi, nigdy nie wspierała biznesu mojego taty ani nie robiła kariery poza naszym domem. Pomimo naszego wygodnego stylu życia, w którym moja mama często spotyka się z ludźmi i uczestniczy w wydarzeniach, jej brak zaangażowania w moje życie sprawił, że poczułem się nieco zaniedbani. Były chwile głębokiej samotności, ale niezachwiana obecność mojego taty zawsze wypełniała tę pustkę. Rozumiał obojętność mojej mamy wobec mnie i sprawił, że jego misją było upewnienie się, że nigdy nie poczuję się zaniedbana lub samotna. Gdy dorastałem, tendencja mojej matki do łamania obietnic stała się oczywista, podczas gdy zobowiązania mojego taty były niezłomne, swobodne podejście mojej matki do obietnic pozostawiło mi rozwiązanie. Nauczyłem się nie cenić jej obietnic. I odwrotnie, niezawodność i wiarygodność mojego taty wzbudziły mój podziw. Myślałem nawet o dołączeniu do jego firmy po ukończeniu studiów. Będąc jedynaczką, postrzegałam to jako sposób na uhonorowanie spuścizny ojca i kontynuowanie jego pracy. Gdy osiągnąłem wiek dwudziestu lat, mój ojciec zaczął przekazywać bezcenną mądrość podczas naszych wypadów na drinka. Tymczasem zaangażowanie mojej matki w moje życie pozostało powierzchowne. Jedyny raz, kiedy się wtrąciła, miał miejsce na drugim roku studiów, kiedy wyraziłem chęć dołączenia do firmy ojca. Tato, chcę pracować w twojej firmie po ukończeniu studiów. Już się do tego przygotowuję. Chcę kiedyś pójść w twoje ślady, oznajmiłam z zapałem. Amy, jesteś tego pewna? Dziewczyna nie musi podejmować takich przedsięwzięć, wtrąciła się moja matka, a jej słowa ociekały tradycyjnymi oczekiwaniami. Dlaczego nie? Chcę ciężko pracować jak tata, upierałam się. Kobieta powinna znaleźć dobrego mężczyznę i pozwolić swojemu mężowi zapewnić jej utrzymanie, odparła, powtarzając typowe sentymenty. Zniechęcony jej brakiem zrozumienia, postanowiłem nie angażować się dalej. Odmówiłam życia związanego z czyimiś ambicjami, odzwierciedlającymi egzystencję mojej matki.
Zawsze dążyłam do tego, by stać się niezależną kobietą, zdeterminowaną, by przejść przez lata studiów na własnych warunkach. Po tym przełomowym momencie poświęciłam się pilnej nauce, torując sobie drogę do dołączenia do firmy mojego ojca. Natychmiast po ukończeniu studiów. Chociaż moja matka pozostawała nieprzekonana, wydawało się, że w końcu pogodziła się z moją decyzją. Jeśli zdecydujesz się żyć w ten sposób, niech tak będzie. Ale pamiętaj, że poniesiesz konsekwencje tego, że nie posłuchałaś rady swojej matki, powiedziała zrezygnowana. Jeśli chcesz to zaakceptować, to rób, co chcesz. Zastosowałem się więc do jej wskazówek, wchodząc w towarzystwo mojego ojca, nieumyślnie pogłębiając przepaść między moją matką a mną. I odwrotnie, moja więź z ojcem pogłębiła się, gdy spędzaliśmy razem więcej czasu. Zastanawiając się nad tym teraz, zdaję sobie sprawę, że moja matka nie była zadowolona z obrotu wydarzeń. Po dołączeniu do firmy mojego ojca włożył on znaczny wysiłek w moje szkolenie, które, o czym nie wiedziałem, było spowodowane jego słabnącym zdrowiem. Prawie pół roku zajęło mu zapoznanie mnie z zawiłościami pracy, zanim zasłabł w naszym miejscu pracy i został szybko przewieziony do szpitala. Przez następne pięć lat dzielnie walczył z chorobą. Amy, jak radzi sobie firma bez twojego taty? Zapytała moja matka. Jej troska była zawoalowana sceptycyzmem. To trudne, ale wszyscy stoją za mną murem. Tata powierzył mi wszystko, czego potrzebuję, odpowiedziałem z przekonaniem. Cóż, skoro tak jest, upewnij się tylko, że nie zostawisz firmy w ruinie, ostrzegła, a jej słowa zabarwione były obawą. Jako drugiemu pokoleniu brakuje ci prawdziwego zainteresowania lub przywiązania do firmy. Jesteś po prostu zaabsorbowany postrzeganiem firmy przez innych, odparłem, zniechęcony jej brakiem wiary. Podczas choroby mojego ojca często dochodziło między nami do nieporozumień. Pomimo jego słabnącego stanu, sporadycznie odwiedzał firmę, podkreślając jej znaczenie. Pracownicy tej firmy są dla mnie nieocenionym skarbem, ale muszę z nich zrezygnować, wyznał, a w jego głosie słychać było emocje. Amy, widziałem twoje poświęcenie przez lata. Ufam, że ochronisz to miejsce i wszystkich tu obecnych. Nie wiem, czy mogę cię naśladować, tato, ale będę starać się podtrzymywać twoje dziedzictwo, przyrzekłam uroczyście. Od tego dnia płaszcz przywództwa został mi przekazany. Ponieważ mój ojciec przebywał głównie w szpitalu, moje dni były pochłonięte sprawami firmy, pozostawiając niewiele czasu na wizyty domowe. Priorytetowo traktowałem regularne odwiedzanie go, wygospodarowując czas pośród mojego napiętego harmonogramu. Moja matka, z drugiej strony, wypełniała tylko podstawowe obowiązki, takie jak dostarczanie zmian bliskim.
Nawet to wydawało się jej niewygodne. Nie mogłem przestać zastanawiać się nad jej uczuciami do ojca. Czy brakowało jej poczucia wdzięczności lub współczucia z powodu jego choroby? Ta myśl sprawiła, że zrobiło mi się go żal, przypominając sobie poświęcenia, jakich dokonał dla mnie w dzieciństwie, w czasie, gdy uczucie mojej matki pozostawało nieuchwytne. Pomimo mojego wyczerpania, podjąłem wspólny wysiłek, aby odwiedzać go tak często, jak to możliwe, rutyna, która utrzymywała się przez około rok, aż spokojnie odszedł we śnie. Pośród wiru zadań, które potem nastąpiły, ledwo miałem chwilę na żałobę. Moja matka, nieświadoma mojego emocjonalnego zamieszania, oczekiwała, że zajmę się wszystkim, od organizacji pogrzebu po papierkową robotę w szpitalu. Realistycznie rzecz biorąc, wiedziałem, że nie mogę polegać na mojej matce, która nigdy nie wyszła poza granice naszego domu. Po cichu przejęłam więc odpowiedzialność za niezliczone zadania. Dzień po pogrzebie moja matka poruszyła ten temat. Amy, teraz, gdy pogrzeb się skończył, uspokoiłaś się, prawda? Zapytała z ciężkim sercem. Pogodziłam się z rzeczywistością. Proszę, opuść ten dom. Właśnie odziedziczyłam dwieście milionów jenów, więc nie mam już z ciebie żadnego pożytku. Dziękuję, oświadczyła, jakby to była zwykła formalność. Jej słowa zabolały, ale spodziewałem się ich. Dalsza dyskusja wydawała się daremna. Czy naprawdę wierzyła, że bogactwo może zastąpić więzy rodzinne i zwolnić ją z odpowiedzialności? Z mnóstwem pytań kłębiących się w mojej głowie, podjąłem decyzję o wyjeździe. Następnego dnia zaaranżowałem sprzedaż wszystkich rzeczy związanych ze mną, pozostawiając matkę całkowicie zaskoczoną szybkością mojego wyjazdu. Skrupulatnie zaplanowałem swój wyjazd, ale skrywałem przed matką pewien sekret. Pomimo jej roszczeń do odziedziczenia dwustu milionów jenów, mój ojciec powierzył mi wszystkie sprawy finansowe, wyznaczając mnie jako jedynego spadkobiercę. Ani jeden jen nie pozostał dla mojej matki, a decyzję tę ojciec podjął stanowczo, gdy jeszcze cieszył się dobrym zdrowiem. Twoja matka nie ma pojęcia o zarządzaniu pieniędzmi i rozważnym wydawaniu. Chcę, żebyś zapewniał jej comiesięczne wydatki domowe, poinstruował mnie. Jeśli otrzyma ryczałtową kwotę, prawdopodobnie natychmiast ją roztrwoni. Jeśli będzie protestować, odmów jej nawet grosza. Choć ostatnie słowa mojego ojca były wypowiedziane w żartach. Wręczył mi kartę S D zawierającą wiadomość wideo zaadresowaną do mojej matki. Chociaż nigdy nie planowałem jej pokazać, ostatnie wydarzenia sugerowały, Że może to być konieczne wcześniej niż później. Po moim wyjeździe spodziewałem się, że matka się do mnie odezwie, ale jej wezwanie nadeszło szybciej niż się spodziewałem. Natychmiast wracaj do domu, zażądała przez telefon. Pracuję, mamo. O co chodzi? Odpowiedziałam, czując ukłucie irytacji. Muszę z tobą porozmawiać. Proszę, przyjedź szybko, nalegała. Z westchnieniem niechętnie wróciłam do naszego rodzinnego domu, ściskając w dłoni kartę S D. Gdy tylko matka mnie zobaczyła, zaczęła mnie oskarżać. Uciekłaś z całym spadkiem po ojcu, prawda? Wiedziałam, że coś jest nie tak, kiedy tak nagle odeszłaś. Oddaj mi teraz spadek po ojcu, zażądała. Jej chciwość była namacalna. Jak samolubny możesz być? Nie potrafisz nawet wypełniać swoich obowiązków jako matka, odparłem. Moja frustracja wrzała. W odpowiedzi w milczeniu wyciągnęłam do niej kartę S D. Zdezorientowana sprawdziła ją. Co to jest? Zapytała. Przypuszczam, że nawet nie wiesz, jak to oglądać, zauważyłem. Maskując rozczarowanie, sięgnąłem po laptopa, włożyłem kartę S D i odtworzyłem wideo. Na ekranie mój ojciec wyglądał tak żywo, jak go zapamiętałem. Nie mogłem przestać się zastanawiać, jak moja matka zareaguje na ten list wideo. Po cichu wyszedłem z pokoju, zostawiając ją samą. Nigdy wcześniej nie byłam świadkiem, jak moja matka sprzeciwia się ojcu. Ale teraz, po jego śmierci, czy jego słowa odbiją się na niej? Po powrocie do pokoju zastałem moją matkę we łzach, słyszałem o emocje. Byłem zaskoczony. Moja matka roniąca łzy nad nagraniem wideo mojego zmarłego ojca. Byłem zaintrygowany treścią listu wideo, który dla niej zostawił, ale wahałem się, czy sam go obejrzeć. W związku z tym nie wiedziałem, co było przyczyną jej łez. Mamo, wszystko w porządku? Spytałam z troską w głosie. Tak, na razie nic mi nie będzie. Rozumiem. Dostosuję się do życzeń twojego ojca i od teraz wszystko powierzę tobie. Proszę, idź dziś do domu. Zadzwoń do mnie. Gdy będziesz miała czas się pozbierać, odpowiedziała stonowanym tonem. Wyczuwając jej pragnienie prywatności, szybko wyszedłem, zastanawiając się nad tym, jak mój ojciec zdołał uciszyć moją matkę. Pytania kłębiły się w mojej głowie, gdy wracałam do domu. Minął prawie miesiąc bez żadnego kontaktu ze strony matki, co wywołało u mnie niepokój podczas przerwy na lunch. Postanowiłem odwiedzić dom rodziców, mając nadzieję, że uda mi się do niej zajrzeć. Nie było jej jednak w domu.
Tego wieczoru wróciłem jeszcze raz, z ulgą stwierdzając, że światła są włączone. Przepraszam za niespodziewaną wizytę. Przyszedłem po południu, ale nie było cię w domu. Zaniepokoiłem się. Gdy ją zobaczyłem, wyjaśniłem, że przepraszam, byłem w pracy na pół etatu w ciągu dnia. Moja matka wyjaśniła po moim powrocie. Praca na pół etatu. Powtórzyłem z niedowierzaniem. Moje wyobrażenie o matce przedstawiało ją jako osobę zdecydowanie przeciwną pracy. Jak do tego doszło? Nie oglądałeś tego filmu? To był list wideo zaadresowany do ciebie, odparłem. Byłem zaskoczony jej nagłą zmianą zachowania. Możesz go zabrać do domu. Ty też powinieneś go obejrzeć, Chamy. Mogę obejrzeć? Zapytałem, wyciągając do niej kartę S D. Bardzo dobrze, zgodziła się, podając mi ją z powrotem. Czując niepokój, wróciłem do biura i usiadłem przy biurku ojca. Z głębokim oddechem odtworzyłem wideo. Kochanie, jeśli to oglądasz, to znaczy, że nie udało ci się porozumieć z Amy. Przede wszystkim bardzo ci dziękuję za pomoc w wychowaniu Amy. Bez ciebie nie sądzę, żebym poradził sobie z firmą podczas wychowywania Amy. Głos mojego ojca rozbrzmiał w pokoju. W miarę jak jego słowa były kontynuowane, ogarnął mnie niepokój. Potem powiedział coś nieoczekiwanego, coś, co wstrząsnęło mną do głębi. Zaopiekowałeś się Amy, mimo że nie jest twoim dzieckiem. I mam dla ciebie tylko wdzięczność. Stałeś u mojego boku przez tyle lat, ale w rezultacie zrezygnowałeś ze swoich marzeń i osiągnąłeś swój wiek. Nie zarabiając na własne życie. Biorę za to odpowiedzialność, ponieważ pozwoliłem ci żyć w luksusie. Jestem pewna, że będziesz miał kłopoty, kiedy odejdę. Nie jestem dzieckiem mojej matki. Wzdrygnęłam się. Ta świadomość uderzyła mnie jak to na cegieł. Ale potem wszystko do mnie dotarło. Pomimo braku jawnych uczuć, troszczyła się o mnie każdego dnia, robiąc absolutne minimum dla dziecka, które nie było jej własne. Kim była ta osoba? Nie zarejestrowałem małżeństwa, bo powiedziałeś mi, że szkoda ci twojej siostry. Skończyło się na tym, że utrzymywałem cię i nie robiłem nic więcej. Przykro mi, ale kiedy odejdę, martwię się o resztę twojego życia. Nie ma nikogo, kto by cię wspierał i odbierał ci życie. Siedziałem z niedowierzaniem, gdy mój ojciec mówił, a jego słowa płynęły z nieoczekiwaną jasnością. To wszystko było dla mnie nowością, jego obawy, jego żal, jego nadzieję na naszą przyszłość. Przez całą noc zmagałem się z ciężarem jego rewelacji, zanim następnego dnia skonfrontowałem się z matką.
Mamo, oglądałam wczoraj nagranie od taty. Wiesz, co się stało, zaczęłam. Mój głos zmienił się w mieszaninę zmieszania i zrozumienia. Wychowałam cię, bo mnie o to poproszono. To wszystko, wyznała, jej ton był ciężki od niewypowiedzianej prawdy. Co się stało z moją biologiczną matką? Naciskałem, szukając jasności pośród wirującego chaosu nowo odkrytych informacji. Byłaś dzieckiem mojej siostry i twojego ojca, wyjaśniła ponuro. Moja siostra zmarła zaraz po urodzeniu ciebie. Obiecałam twojemu zrozpaczonemu ojcu, że pomogę wychować Amy. Zostanę twoją matką. Wraz z jej objawieniem wszystko ułożyło się na swoim miejscu, nawet części, które wcześniej tylko sobie wyobrażałam. Dowiedziałam się o poświęceniu mojej matki, o tym, jak odłożyła na bok własne marzenia, by spełnić obietnicę daną mojemu ojcu. Przypomniałem sobie, jak moja matka pracowała w knajpie. A jej żywy duch i poświęcenie były namacalne. Jej marzeniem było posiadanie własnej restauracji. Jednak kiedy zdecydowała się zostać moją matką, odłożyła to marzenie na półkę. Jednak zainspirowana słowami mojego ojca i wspomnieniem jej odroczonego marzenia, moja matka podjęła decyzję. Postanowiła odzyskać to marzenie, wyruszając w podróż, aby ponownie je zrealizować. Powinnam była to zrobić wcześniej. Praca sprawia mi przyjemność i mi odpowiada. Nie miałam pojęcia, więc to moja wina, że nie pracowałaś. Naprawdę przepraszam, że nic nie wiedziałam, przyznała moja matka, a jej ton był pełen żalu. To nie twoja wina, Amy. Sama podjęłam tę decyzję. Ale nie radzę sobie z dziećmi, więc nie mogłam sobie z tobą poradzić. Cóż, to ja sprawiłam ci kłopoty, kontynuowała, biorąc odpowiedzialność za swoje czyny. Kiedy rozmawialiśmy, zdałem sobie sprawę, że po raz pierwszy prowadziliśmy tak otwarty dialog na tym etapie mojego życia. W końcu poczułam, że trochę lepiej rozumiem moją matkę. Nasze rozmowy stały się częstsze, co doprowadziło nas do decyzji o wykorzystaniu pieniędzy pozostawionych przez mojego ojca na sfinansowanie otwarcia jej sklepu. Kiedy zaczęła pracować, moja matka stała się nieco bardziej pokorna. Wahała się, gdy pojawiał się temat funduszy na sklep, co jeszcze niedawno byłoby niewyobrażalne. Utrzymując swoją regularną pracę, pomagałem również przy otwarciu jej restauracji. Dzięki temu miałem częsty kontakt z matką. Sprzyjało to nawiązaniu nowych relacji między nami. Jeśli chodzi o wydatki na życie, nalegała na zarządzanie nimi z własnych dochodów, odmawiając przyjęcia pomocy ze spadku po moim ojcu, obiecując, że powiesz mi, jeśli będziesz miał trudności. W końcu tata zaufał mi, że się tobą zaopiekuje, ponagliłem ją.
Dam sobie radę, żyjąc na własną rękę. To nie kosztuje tak dużo. Ale jeśli chodzi o wydatki mojej knajpki, urwała. Jej determinacja była ewidentna. Oczywiście będę na tobie polegać. Ja też nie mogę się doczekać. Więc daj z siebie wszystko, zachęciła matka. Jej oczy wypełniły się nadzieją i oczekiwaniem. Po wielu latach w końcu staliśmy się prawdziwą rodziną. A teraz żyjemy w harmonii. Nie jest moją biologiczną matką i być może był to właściwy moment, abym poznała tę prawdę. Twoja knajpa w końcu zostanie jutro otwarta. Twoje marzenie się spełnia, powiedziałem, przepełniony dumą, patrząc na jej poświęcenie. Widząc, jak ciężko pracujesz w tej firmie, przypomniały mi się moje własne marzenia, gdy byłem młodszy. Wierzę, że właśnie dlatego zaszłam tak daleko. To wszystko dzięki tobie i twojemu ojcu. Bardzo ci dziękuję, mamo. Wyrażam swoją wdzięczność. Czuję głębokie poczucie wdzięczności. Obiecaj mi, że zawsze będziesz moją mamą, Amy, błagała, a jej głos przepełniała szczerość. Od teraz dogadujmy się jeszcze lepiej niż wcześniej. W końcu mamy tylko siebie nawzajem, odpowiedziałam, czując nowo odkryte poczucie bliskości. Po śmierci ojca prawda wyszła na jaw, a ja zaakceptowałem rzeczywistość naszej sytuacji, decydując się na życie tylko z matką i ze mną. Rozważałem powrót do rodzinnego miasta i ponowne zamieszkanie z nią. Nie gotuję, więc mama martwi się o moją ubogą dietę i popiera mój powrót, wyjaśniłam, czując się wzruszona jej troską. Mój ojciec pewnie byłby zaskoczony, że tak dobrze się dogadujemy. Jego dom, firma i spadek, który zostawił. Będę je chronić za wszelką cenę, jednocześnie nadal dogadując się z matką, aby stać się prawdziwą rodziną, przyrzekłam, zdeterminowana, by uhonorować dziedzictwo ojca. Odwiedziliśmy groby mojego ojca i mojej biologicznej matki, starszej siostry mojej matki, aby przekazać nasze codzienne aktualizacje. Po przejściu przez proces adopcji w końcu zostałam zarejestrowana jako córka mojej matki. Tworząc więź, która wykraczała poza więzy krwi.